Cyfryzacja to przede wszystkim wymiana informacji i przetwarzanie tej informacji. Ostatnie lata spowodowały to, że należało zwiększyć efektywność tej cyfryzacji. A co za tym idzie? Przede wszystkim bezpieczeństwo dla pacjenta, łatwiejszy dostęp do usług ochrony zdrowia, czyli rejestrowanie się, przetwarzanie swoich danych, czyli pacjent, który trafia do lekarza, nie musi już nosić dokumentów papierowych. Myślę, że w najbliższych latach będą one w zupełności całkowicie wyeliminowane. Lekarz będzie miał dostęp do jego danych i badań wykonywanych zarówno w szpitalu w Sochaczewie, jak i w placówkach na terenie całego kraju. Jest to program, który jest wdrażany w całej Polsce. My tutaj wystartowaliśmy jako pierwsi dzięki wsparciu z Nowego Ładu i tutaj jeszcze raz dziękuję panu ministrowi za pomoc w uzyskaniu tych środków, gdyż to jest znaczący krok dla szpitala w Sochaczewie.
Dziś za prawie 5 milionów złotych kończymy proces, ten etap cyfryzacji szpitala po to, żeby pacjenci w Sochaczewie i ci, którzy przyjadą do sochaczewskiego szpitala szukać pomocy, mieli łatwiej, żeby lekarze i pielęgniarki mogli więcej czasu poświęcić pacjentom, a mniej czasu na biurokrację, na dokumenty. Pacjent, który trafia do sochaczewskiego szpitala, nie będzie musiał już nosić ze sobą teczki dokumentów z badaniami i wynikami, które przeprowadzał w sochaczewskich poradniach, bo te dokumenty, te badania, które były wykonane w sochaczewskim szpitalu, będą w systemie. Sochaczewski szpital będzie też połączony z innymi szpitalami w Polsce po to, żeby te same wyniki badań wyświetlały się także w innych szpitalach, jeśli pacjent będzie takiej pomocy potrzebował. Bardzo cieszę się, to jest dla mnie bardzo ważny dzień jako przedstawiciela polskiego rządu, ale też jako posła ziemi sochaczewskiej i mieszkańca Sochaczewa, bo nieustannie staramy się, żeby poziom opieki medycznej, bezpieczeństwo zdrowotne naszych mieszkańców się podnosiło. Wiemy, tak z pokorą do tego podchodzimy, że to jest długa droga, tu jest wiele problemów, wiele zakrętów, ale każdy taki dzień jak dzisiejszy, kiedy mamy cyfryzację w sochaczewskim szpitalu, mamy ułatwienie dla lekarzy, dla pielęgniarek i dla pacjentów. To jest bardzo ważne. Cieszę się, że w maju tego roku mogłem przekazać promesę na prawie 4,5 miliona złotych z programu rządowego Polski Ład właśnie na tę inwestycję. I tu dziękuję pani staroście Jolancie Gonta, radnym Rady Powiatu, zarządowi powiatu, panu dyrektorowi Robertowi Skowronkowi i pracownikom szpitala za znakomitą współpracę w tym zakresie.
Tu mamy jeden wspólny cel. Dobro pacjenta, podniesienie bezpieczeństwa zdrowotnego naszych mieszkańców. I tą drogą idziemy systematycznie i polski rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości bardzo mocno wspiera samorządy lokalne, Polskę lokalną, mieszkańców małych miejscowości. Nadrabiamy te zaległości, które narosły przez wiele, wiele lat. Takie miasta jak Sochaczew były pomijane, takie szpitale jak Sochaczew nie mogły liczyć na odpowiednie dofinansowanie. Zmieniliśmy to. Systematycznie inwestujemy w takie szpitale jak Sochaczewski i podkreślę, powtórzę jeszcze raz, wiemy, że to jest długa droga, że ten proces nie jest łatwy, że gdyby nawet do takiego powiatowego szpitala trafiło naraz 50 milionów złotych, to i tak nie wyczerpie wszystkich potrzeb, ale każdy krok poprawie ochrony zdrowia naszych mieszkańców, naszych pacjentów i ułatwienie pracy lekarzom i pielęgniarkom jest tutaj bardzo ważny i za tę współpracę bardzo serdecznie dziękuję.
Dzisiaj ten szczególny dzień, w którym przekazujemy na ręce pracowników szpitala, jak i również mieszkańców naszego powiatu, przekazujemy właśnie ten system, który pomoże zarówno mieszkańcom, pacjentom w łatwiejszym dostępie do usług, jak i pracownikom. Te inwestycje wszystkie, które się odbywają w ostatnich latach na terenie właśnie szpitala, one są przede wszystkim związane z dążeniem tej rady, tego zarządu powiatu, żeby szpital w Sochaczewie miał jak najlepsze warunki dla mieszkańców, jak najlepiej prowadził proces leczenia. I tu oczywiście poszukujemy środków i dzięki współpracy z panem ministrem Maciejem Małeckim je pozyskujemy, ale również powiat sochaczewski przeznacza olbrzymie pieniądze z własnych środków na wkłady własne, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również panu dyrektorowi i pracownikom szpitala, bo ten proces cyfryzacji, zanim powstał wniosek, to była olbrzymia praca zarówno ze strony dyrekcji szpitala, jak i pracowników starostwa. Także jeszcze raz bardzo dziękuję.
Chciałbym przede wszystkim podzielić się taką obserwacją. Myślę, że ten system cyfryzacji, który w ogóle Państwo wdrażacie jako dyrekcja, przyczyni się do sprawniejszego przyjmowania pacjentów, szybszego i może to w jakiś sposób też wpłynie na zmniejszenie kolejek w ogóle do lekarzy specjalistów. Ale także chciałbym, podsumowując w ogóle wszystko, co tutaj dzisiaj było powiedziane, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy w ten proces byli zaangażowani.
W maju padła obietnica, że szpital w Sochaczewie dołączy do grona najlepiej zinformatyzowanych szpitali w Polsce. A dzisiaj mogę powiedzieć, panie dyrektorze, zadanie wykonane. I to wszystko udało się w 5 miesięcy. Super tempo. Ja mogę powiedzieć, że super ludzie po stronie szpitala.
Dzisiaj mamy system zinformatyzowany, kompleksowy, dokumentacja jest wymieniana z platformami centralnymi. Liczę, że ta informatyzacja nie kończy się dzisiaj, tylko będzie się jeszcze rozwijała. Tak, udało nam się podczas projektu podłączyć praktycznie wszystko, co można było podłączyć do systemu informatycznego. Natomiast dobra informatyzacja wymaga jednak finansowania również w kolejnych latach i mam nadzieję, że takie pieniądze również się znajdą. Pacjentom życzę krótszych kolejek, dużo zdrowia.
Wdrożony system informatyczny w naszym szpitalu znacznie ułatwił nam pracę nie tylko z zakresu działań pielęgniarskich, ale również i lekarskich. Polega to przede wszystkim na takiej ciągłości informacji przekazywanej nam od lekarzy do dyżurek pielęgniarskich. Mamy pogląd na zlecenia lekarskie, które są czytelne, możemy je realizować bez ryzyka popełnienia błędu. W systemie znajduje się również system zleceń badań laboratoryjnych, więc dzięki temu możemy spokojnie te badania monitorować. To pozwala nam na tak jakby skrócony czas tak zwanej pracy papierkowej, a poświęcenie więcej czasu dla pacjenta. I również bezpieczeństwo. Dzięki temu systemu posiadamy bezpieczeństwo, że nie będzie ryzyka popełnienia błędu. Od swojej strony zarządzającej mogę powiedzieć, że system bardzo usprawnił moją pracę. Mam podgląd na stan apteczki oddziałowej. Jest połączony z apteką szpitalną. Mogę monitorować stan leków w oddziale, daty ważności i przede wszystkim jest receptariusz elektroniczny, gdzie zapotrzebowuję leki.
Chciałbym w imieniu mieszkańców miasta wszystkim pogratulować, wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania tego osiągnięcia, bo zbieram się tu po to, żeby to osiągnięcie podkreślić. Mam nadzieję, że mieszkańcy odczują różnicę w jakości obsługi i to na duży plus. Jeszcze raz wszystkim dziękuję i dołączam się do wszystkich tych wypowiedzi, które tutaj były dzisiaj powiedziane. Dziękuję bardzo.